Siemaneczko, zaczynam tego vloga za trzy, dwa, jeden, poszło. Witam się z wami z naszego salonu. Jak już widzicie za moimi plecami sztukateria, chociaż nie wiem czy widzicie, ja wam pokażę tutaj tak. Sztukateria już wisi na ścianach. Yy, bardzo tego nie chciałem, było przy tym strasznie dużo pracy. Yy, te przysufitowe listwy to była po prostu jakaś mordęga, nie przyjechały białe, przyjechały jakieś brązowe, musieliśmy je malować, akrylować. Po prostu udenerwowałem się przy tym tyle, że myślałem, że już się rozmyślę z tym. No ale oczywiście nasza projektantka wnętrz, bo to jest moja projektantka wnętrz. Chciałem iść do architekta, ale nie pozwoliła, powiedziała: urządzę ci mieszkanie, mieszkanie, przepraszam, dom ci urządzę tak, że ci gały wyjdą na wierzch. Szczena opadnie, tak. No i jak powiedziała, tak zrobiła. Mi się bardzo podoba, co prawda nie ma jeszcze zasłon, nie ma firanek, ale już jest jakiś taki zaczątek, więc, yy, więc, więc bardzo mi się to podoba. Ta sztukateria naprawdę fajnie tutaj yy, podkreśla to wnętrze, nie są te ściany takie po prostu puste. Jeszcze nam tam brakuje, jak pewnie zauważyliście, nad yy, telewizorem sztukaterii, ale będzie taka chyba, pozostaniemy na takiej cieniutkiej listwie nad telewizorem, bo gdybyśmy dali taką, ona jest naprawdę wysoka, ona ma z dziesięć piętnaście centymetrów ta przysufitowa, gdybyśmy ją dali tam, to nie byłoby takiego efektu. Żona powiedziała, tak zrobimy, bierzemy się do przyklejania sztukaterii, bierzemy się do skręcania krzeseł, stołu, sof i urządzamy ten pokój. Staną dzisiaj sofy, tutaj stanie, staną stoliki kawowe, a teraz tu jest moja żona, nad żoną wisi lampa, to jest kolejna lampa w jadalni, bo pod nią będzie stał stół, ona wisi dosyć nisko. Stań Wiki koło lampy, pokaż jak nisko. No Wiki ma sto sześćdziesiąt centymetrów, także troszeczkę nad nią. Pod tym będzie stół szklany, też go może dzisiaj zobaczycie, jak nie dzisiaj to jutro. Yy, no i co, krzesła do jadalni też już mamy tutaj. Zresztą mieliśmy je wcześniej, ale nawet ich w sumie nie zdążyliśmy pokazać. Yy, mamy sofy i generalnie, generalnie wygląda na to, że bierzemy się z moją piękną żoną, żoną do pracy, będziemy je skręcali. No i pokażemy wam wszystko.
A w tym kartoniku to co mamy? To są nogi od stołu, nie?
Zaraz je pokażemy.
Mój kochany teść stwierdził, że są to kacze nogi. Jak zobaczył, a z drugiej strony mój kochany mąż stwierdził to samo, że ten stół jest tak beznadziejny, że kto by taki stół w ogóle kupował? No kto? To kto? No ja. Jest kacza noga.
Ale jest zaciągła. Ale nie da się jej postawić.
Będzie się pięknie prezentować w mojej jadalni.
Ona jest metalowa. Ale ja, dobra, chowamy to.
Ale o tym za chwilkę. To co? Pierwsza sofa. Otwieramy.
Nie, nie
No chyba bym cię zabiła. Sofy kupiliśmy gdzie? W Agacie.
Dobra.
Na początku miałam na oku całkiem inne, ale jak mąż zabrał mnie na wycieczkę do Agaty, to się zakochałam i szybko zmieniłam zdanie.
O ile to jest w ogóle ta. Dobra, dobra.
Z Agatą mamy same nieprzyjemne spotkania.
Albo mam szafę miesiąc, tam
Trzy <laughs> miesiące na szafę czekaliśmy.
Ulala, ale sofa! Proszę Państwa.
Sofa wygląda tak. Jest oczywiście szara. Szara? No szara, nie?
Szara, piękna, wspaniała, aksamitna. O!
Chyba sobie mąż nie pojadł. Czekaj, może ci pomogę. Ej, stój. Stój, stój, stój.
Mamy radę.
Stój. Czekaj, że bo będę naobijać. Piotrek!
Wszystko gra.
Nic nie gra. Musisz to położyć.
No, no dobra, tylko gdzie są nogi od sofy?
No.
Nawet nie żartuj.
No mówiłam? Mówiłam, że z Agatą są same nieprzyjemne sytuacje.
Ale nie gadaj, że nie nie.
Dobra, całe szczęście nogi się znalazły.
<laughs> No ale, ale kto normalny chowałby tutaj nogi od kurczę od sofy?
Już oczywiście panika.
Ja pierniczę, normalnie nie dowierzę. Tam taram, tarararam, tararam. Folia na bok.
Sofy już są. A teraz czas na stoliczek.
Twoja robota, ty to powinnaś robić, a nie ty. Normalnie dopasowa.
Właśnie nie wiem, czemu ty to robisz, no ale jak już się wziąłeś za mycie, to myj.
Przestań, wyłącz tą kamerę.
<laughs> Pewnie pierwszy i ostatni raz to robisz, więc chociaż sobie trochę ponagrywam.
Na pewno.
Ty, a może zanim e, położymy stoliczki, to ściągniemy z naszej cudownej lampy opakowanie. Dobra, pokażę Wam, jak już wszystko będzie odpakowane. Sofy mamy już ustawione. Jeszcze troszeczkę muszę je poprzesuwać, bo wydaje mi się, że są nierówno. Ale zaraz ustawimy stoliczki i zobaczymy, jak to będzie wszystko razem wyglądać. Tam w rogach docelowo mają być jeszcze dwie takie palemki, ale zobaczymy, czy nie będzie tego wszystkiego za dużo. Ułożymy wszystko i pokażę Wam, jak to wygląda. Lampa jest przecudowna. Światło się w niej pięknie odbija. Zaświecę Wam ją jeszcze. Dobra, wygląda to tak. I zaraz pokażę Wam, jak będzie wyglądać już ze stoliczkami.
Uwaga, zasłony, tak, firaneczki, pyk, stoliczek, krzesła. Stolik wygląda, stolik jest petarda generalnie. Dwie duże złote nogi, super to wygląda, jest szklany. Krzesło, złote nogi, szara tkanina, bardzo fajnie.
Czego nie chciałeś oczywiście?
Oczywiście nic nie chciałem, Wiki tutaj wszystko wybiera, podkreślamy to cały czas, a ja tylko za wszystko płacę. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy podobają Wam się tego typu filmy. Wtedy zrobimy ich więcej. Zrobimy sobie kuchnię, sypialnię, jadalnię, garderobę. Pokażemy Wam każde nasze pomieszczenie, pokażemy Wam, jak je urządzamy. Potem zrobimy osobną serię z dekorowania, pojedziemy sobie na zakupy, kupimy dodatki, zrobimy unboxingi, wszystko Wam pokażemy, nagramy i będzie tego więcej. A jeśli jeszcze nas nie subskrybujesz, koniecznie to zrób, zostaw łapkę w górę. Pamiętajcie, że robimy to dla Was. Im więcej nazbieramy subskrypcji, tym filmów będzie na kanale więcej i będziemy mieli większą motywację do nagrywania. A teraz ja się z Wami żegnam, siadam przy laptopie, zabieram się do sklejania tego materiału. Także widzimy się w niedługim czasie. Trzymajcie się. Nara.